Dziękujemy Zespołowi Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Gromniku oraz Zakładowi Karnemu Tarnów Mościce za nominację do akcji charytatywnej GaszynChallenge. Oczywiście przyjmujemy to szlachetne wyzwanie pomocy. Jednocześnie do akcji nominujemy dyrekcję oraz grono pedagogiczne Zespołu Szkół Technicznych i Licealnych w Wojniczu, Wojskową Komendę Uzupełnień w Nowym Sączu oraz Liceum Ogólnokształcące imienia Armii Krajowej w Tarnowie. Przystępujemy do wykonania zadania. Podpór przodem, ćwicz! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Całość powstań!